Mistrzu, martwimy się o ciebie coraz bardziej.
Niepotrzebnie.
Jak to, Homerze? Przecież ty tracisz wzrok.
Nic na to nie poradzicie, obaj. Bogowie tak chcieli, choćbym składał im owoce, wodę zmieszaną z miodem. Moira, bogini losu, nie utka mi innej drogi.
Mistrzu, chcielibyśmy coś dla ciebie zrobić.
Możecie być moimi oczami i słuchaczami, bo zanim Charon zabierze mnie na drugą stronę Styksu, zamierzam stworzyć dzieło wiekopomne.
Jakąś nową pieśń?
Nie pieśń, to będzie wiele pieśni, epos. Nadam jej tytuł Iliada.
Iliada? Mistrzu, ta Iliada od Ilionu, czyli Troi?
Dokładnie tak.
Naprawdę? Chcesz zająć się tą biedną, spaloną przez Greków Troją? Czyje serca chcesz poruszyć?
Chcę ją opłakiwać, razem z wrażliwymi na cierpienie. Chcę pokazać, jaką zabawką jest człowiek w rękach bogów. Pokazać, do czego prowadzą wzburzone emocje ludzkie i boskie.
Masz śmiałe plany, mistrzu.
Śmiałe, bo nie zamierzam być miernotą. Moje dzieło będzie nieśmiertelne.
Panie, już kiedyś o tym mówiłeś. Kazałeś nawet spisać swoje myśli.
Zaraz, zaraz, ja to spisałem. Na weselu zjawią się Zeus, Hera, Atena, Afrodyta, Apollo, Artemida, Hermes, Demeter, I Kora. A potem...
O muzy, moje natchnienie, przybywajcie!
Wołałeś nas, panie? Ale którą konkretnie?
Chcę stworzyć dzieło o miłości, w której jest trochę śmieszności, a trochę tragizmu.
Mogę ci pomóc. To znaczy nie ja sama, ale załatwię ci pomoc moich koleżanek. Zaraz się tu zjawią. Najlepsze do tego zadania będą Taleja, muza komedii, i Melpomena, muza tragedii. Ja kocham taniec i wiesz, Homerze, mogę rozkręcić imprezę, bo ktoś tu mówił o weselu. Przydam się?
Dobrze, dobrze, ale teraz cisza, muszę się skupić.
A może tak? Arma virumque cano, Troiae qui primus avoris, Italiam fato, profugus Lavinia que venit.
Co? Melpomeno! Ja lubię żarty, ale jak mawiał Plaut, ci, którzy mają rozum, znają miarę i nie błaznują.
Nie, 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 to będzie dobre, ale do jeszcze innego dzieła, do Eneidy?
No dobrze, ale myśli Homera są szybsze niż wiatr.
Przed wiekami, kiedy rozpoczęły się przygotowania do wesela morskiej boginki Tetydy i Peleusa, przyszłych rodziców Achillesa, doszło do skandalu i to jakiego. W, w uroczystości mieli wziąć udział wszyscy olimpijczycy. No, prawie wszyscy.
Ja im pokażę! Nie podaruję tego Olimpowi! Będzie jeszcze Zeus żałował, że mnie nie zaprosili. Tak mnie zlekceważyć? O nie! Jakem bogini Eris! Nie pozwolę! Przecież jestem panią niezgody! Nie zaprosili mnie na wesele Tetydy! Popamiętają mnie jeszcze! Jeszcze nie wiem, co zrobię, ale na pewno coś wymyślę. O bogowie! Natchnijcie mnie jakimś szalonym pomysłem!
Witaj, Hero. Jak pięknie dziś wyglądasz. Co za suknia.
Rzeczywiście, piękno aż bije od ciebie. Wyglądasz jak cudna bogini jutrzenki, Irys.
Też coś? Jak możesz, Ateno, porównywać mnie do byle boginki? Chyba się na ciebie obrażę. Myślałam, że bogini mądrości jest mądrzejsza. Ale cóż, podobno szewc bez butów chodzi.
Iris zaledwie po wozie rydwanem z pawiem, tym, który służy Herze. Atenko, przecież to Hera jest królową nieba.
Ale ty jesteś bardzo ważną boginią ziemi i urodzaju.
Cicho, Korono, nie wtrącaj się.
Wybacz, cudna pani, rzeczywiście źle cię potraktowałam. Jesteś piękna, po prostu. Bez porównań. Najpiękniejsza.
Hero, nie gniewaj się. Szkoda czasu. Musimy przecież szykować się na wesele.
A właśnie, drogie boginie, czy już przygotowałyście odpowiednie kreacje? A jakie prezenty macie dla państwa młodych?
Drogi Apollinie, ty jesteś taki wrażliwy na piękno. Masz wspaniały gust, może nam coś doradzisz?
Ależ tak, oczywiście.
Oj, tak, tak. Prosimy cię, nasz ukochany Boże sztuki i piękna. Bez ciebie sobie nie poradzimy, a ja w szczególności. Nie interesuję się modą, nie mam na to czasu.
Dziękuję ci, droga Atenko, za uznanie. Jak zwykle jesteś bardzo miła. I co ważne, dobrze wiesz, co jest prawdą bezsprzeczną.
Wiecie, że ja się interesuję modą, ale też nic nie mogę wymyślić. Przejrzałam wszystkie żurnale. Od tygodnia siedzę w internecie i zero pomysłu. Apolinie, moja jedyna nadzieja w tobie. Proszę.
Wiesz, drogi władco sztuki, że to już w ogóle daleka jestem od mody i tego typu błahostek. Mam tyle na głowie. Lasy, łąki, kwiaty, drzewa. Wszystkiego trzeba dopilnować, wszędzie zajrzeć, nie zapomnieć o niczym. Lubicie patrzeć na piękno tego świata, ale gdy wy beztrosko odpoczywacie sobie na Olimpie, ja pracuję w pocie czoła.
A, y, no tak, tak, wiemy o tym, droga Demeter.
Ale ja pomagam ci.
Droga Demeter, doskonale cię rozumiem, bo ja też nie mam czasu na takie rzeczy. Wolę przeczytać książkę, zagłębić się w nową dziedzinę wiedzy. Świat jest taki ciekawy.
A ja czasami seriale z boginkami chciałabym pooglądać. Tam się tyle dzieje, ale mama nie pozwala mi oglądać telewizji. Mówi, że seriale ogłupiają.
I ma świętą rację, Koruniu. Na seriale szkoda czasu. Papierowi bohaterowie, niemądre dialogi, po prostu słabizna.
Ale mama nie dba też o stroje. Obiecała, że zabierze mnie na wesele Tetydy, ale ja nie mam żadnej sukienki, która nadawałaby się na taką okazję.
No dosyć narzekań. Spoko, spoko. Nie martwcie się, moje drogie. Razem coś wymyślimy. Od razu chodźmy do waszych szaf. Przecież tam na pewno się coś znajdzie. Trzeba tylko odpowiednio wystylizować, połączyć. Moda to sztuka. Potrzeba wyobraźni. Bardzo chętnie wam w tym pomogę, bo przecież uwielbiam to robić. A przy okazji mogę też wykorzystać swój talent.
Szykujcie się, szykujcie! Ja też się szykuję! Pomysł właściwie gotowy. Trzeba tylko poczekać na odpowiedni moment. Niech się stroją, niech balują! Odechce im się, oj odechce! Nie zlekceważą więcej bogini niezgody. Jakem Eris!
Tetytko, boginko droga, no już, już. Przecież za chwilę staniesz na ślubnym kobiercu.
Czy wszystko... Mam tyle obaw, Artemido. Z każdą chwilą mój niepokój wzrasta.
To tylko stres przedślubny. Na pewno Peleus będzie dobrym mężem.
Obyś miała rację, kochana Artemido.
Nie lękaj się, droga Tetytko. Jesteś taka piękna, więc w twoim życiu wszystko będzie równie piękne jak ty.
Oczywiście, Tetytko, jesteś najpiękniejszą panną młodą, jaką widziałam.
Czy wszystko dobrze pójdzie? Czy nie przeoczyłam czegoś podczas przygotowań?
Oczywiście, że nie, droga Tetytko. Pamiętasz przecież przepowiednię, że urodzisz syna, który będzie potężniejszy od swojego ojca. Będziesz dumną mamą, Tetydo. Raduj się.
Szkoda, że twój syn będzie kiedyś tyle młodszy ode mnie. Może zostałby moim mężem?
Nie martw się, Koruniu. Twoja mama na pewno znajdzie ci wspaniałego męża. Ona jest taka mądra. No i zna wszystkich młodzieńców na całej ziemi. To jej królestwo.
No, Tetydziu, ostatnia poprawka przed lustrem i witamy gości, już pora.
Ale jestem zdenerwowana swoją rolą druhny.
Ale zaraz, zaraz, drogie panie, nie wszystkie naraz. Nie mam siedmiu par rąk. Demeter, musisz nałożyć więcej pudru. Zwróć też uwagę na Korę. Czy poprawiłaś jej warkocze?
Tak, tak, Kora już gotowa. Dzięki ci, piękny, za twoje cenne uwagi.
A co ze mną, Apolku? Zajmij się wreszcie moją kreacją.
No już, już, droga Afrodytko.
Jak to, Apollo, a ja? Ile mam czekać? Chyba należy mi się pierwszeństwo, co?
Już, już, droga Hero, nie denerwuj się. Zresztą wyglądasz bosko. Nic dodać, nic ująć.
A ja, braciszku, może na mnie też rzucisz okiem.
No już, już, droga Atenko. Zaraz się i tobą zajmę.
No, wygląda na to, że wszystko gotowe. Patrzę na szczęście Tetydy i Peleus. I zazdroszczę nieco, że to nie moje wesele. Chyba muszę o tym pomyśleć poważnie.
E tam, z kobietami same kłopoty.
Czas na prezenty.
Oto jeden z moich niezwykłych gromów. Ciśnij nim, gdyby ktoś zagrażał twojemu życiu. Padnie od razu martwy.
Dziękuję ci, Zeusie. To wspaniały dar.
Oto mój wyjątkowy dar dla ciebie. Cudowna szata. Okryj się nią, gdy znajdziesz się w niebezpieczeństwie. Możesz się pod nią schować wraz z całą rodziną. Mężem i dziećmi, których ci z całego serca życzę.
Dziękuję, Hero. To wyjątkowy prezent.
A oto mój prezent. Złoty puchar. Będziesz mogła pić z niego nektar, a ten, jak wiadomo, zapewni ci wieczną młodość i nieprzemijającą urodę. To ważne, żebyś na zawsze pozostała piękna, bo właśnie to zapewni ci miłość Peleusa.
Dziękuję, Afrodito. Zawsze będę go miała przy stole.
Oto flet, Tetydo. Zauważ jednak, że nie jest to zwykły instrument, lecz absolutnie niepowtarzalny. Wydaje on dźwięki dotąd niezasłyszane. Są wprost cudowne. Zawsze potrafią, poprawią ci smutek, gdyby takowy zagościł na twoim pięknym obliczu. Stworzą wyjątkowy klimat do rozmowy z mężem czy ulubionej lektury.
Dziękuję ci, Atenko. To wspaniały prezent.
Droga Tetis, boginko morska, ode mnie otrzymasz trzy unikatowe strzały, niezwykle oryginalne. Pamiętaj, że one zawsze trafią do wybranego przez ciebie celu. Bądź zatem ostrożna. Ostrzegam, użyj ich wtedy, kiedy na twojej drodze stanie prawdziwy wróg.
Dziękuję, Apollo. Jak zawsze zadbałeś o moje bezpieczeństwo.
Droga Tetydko, dostałaś wiele nadzwyczajnych i niepowtarzalnych prezentów. Ja też ci coś przynoszę. Oto szczepy roślin, drzew i krzewów. Są także magiczne. Dzięki nim nie będziesz ani smutna, ani głodna.
Dziękuję ci, Demeter. To wspaniały prezent. Wszystkie prezenty są wyjątkowe, tak jak wyjątkowi jesteście wy, bogowie Olimpu. Dziękuję wam za waszą dobroć i życzliwość. Traktujcie mnie jak równą sobie. Dziękuję.
Ha! O mnie zapomnieliście, ale ja o was nie zapomniałam. Też coś przyniosłam. Dla kogoś. Dla najpiękniejszej!
Cisza wszyscy! Uspokójcie się, natychmiast!
Ależ mężu!
Cisza, powiedziałem!
Ależ tatku!
Nie doprowadzajcie mnie do ostateczności!
Bo nie ręczę za siebie. Dość tego jazgotu. Skoro nie możecie się dogadać, to zrobimy to inaczej. Ktoś za was zdecyduje. Hmm. Zaraz, zaraz. Kto by to mógł rozstrzygnąć? Ty, Parysie, ty to zrobisz. Ty zdecydujesz, która z bogiń otrzyma jabłko.
Ale dlaczego ja? O gromowładny, jak ja mam rozstrzygnąć taki spór? To jest nie do rozsądzenia! Zeusie litości!
Parysie, moja decyzja nie podlega żadnej dyskusji. Zrobisz to i koniec. Nie chcę słuchać żadnych żalów ani skarg, powiedziałem.
O ja biedny! O ja nieszczęśliwy! Którą wybrać? Którą odrzucić? Przecież dwie pozostałe będą się mścić!
Współczuję ci, Parysie, ale nie mogę ci pomóc. Jestem tylko do przekazywania wieści.
A może wybierzesz się na Olimp i ubłagasz Zeusa, żeby zmienił decyzję i wybrał kogoś innego? Może ty byś się tym zajął?
Nie mogę tego uczynić, Parysie. Zeus by był wściekły, a ja wtedy bym stracił głowę. Już ja dobrze wiem, jak on potrafi być w złości.
To fakt, Hermesie. Wybacz, nie pomyślałem. Strach mnie paraliżuje. Myślę tylko o tym, jak ocalić swoją skórę.
Trzymaj się, Parysie, głowa do góry, módl się do Rei, matki bogów, może ona ci ocali. Cześć.
Cześć.
Parysie, przecież wiesz, że ono mnie się należy. Dlatego dasz mi je natychmiast.
E, ale bogini.
Parysie, no nad czym tu myśleć? Z całym szacunkiem, Hero, ale jeśli chodzi o urodę, to chyba nikt nie ma wątpliwości, że...
E...
Parysie, daj mi to jabłko, proszę.
Parysie, jeśli wydaj wyrok sprawiedliwy. W końcu nie liczy się tylko piękno zewnętrzne. To wewnętrzne jest nie mniej ważne. Zresztą chyba nic mi nie brakuje.
E, ja muszę pomyśleć, zastanowić się. To nie jest łatwa decyzja.
Co tutaj trudnego? Sprawa jest oczywista.
Właśnie, absolutnie oczywista.
Tylko pomyśl nieco głębiej.
Nie, nie, nie. Sprawa nie jest oczywista. Coś wymyślę, no na pewno coś wymyślę.
A to tchórz.
Czek, juror mi się znalazł.
Nie wie, co to znaczy piękno.
Szkoda, że Zeus mnie nie powierzył tego zadania. No któż lepiej zna się na pięknie, sztuce, talencie. Ja wybrałbym najlepiej. Przecież wszyscy traktują tu mnie jak eksperta. Ha. Jak zwykle, Zeus nie zastanowił się nad swoją decyzją. Jest prędki jak jego gromy. A przecież wszyscy dobrze o tym wiemy, że nic dobrego z tego nigdy nie wynika. Tu potrzeba konesera, znawcy urody, czyli dokładnie mnie.
O boski Apolinie, ratuj mnie biednego.
A przed czym ja mam cię niby ratować, Parysie? Przecież nie dzieje ci się żadna krzywda. Masz wspaniałą szansę zaistnieć na Olimpie, pokazać, jaki jesteś ważny. To twoje pięć minut.
Chętnie oddam ci tę szansę, drogi Apollo.
No nie żartuj sobie. Ja mam rozstrzygać jakieś jarmaczne targi zawistnych bogiń? Przestań. Nie mam na to ochoty. Żegnaj, Parysie. Życzę powodzenia.
Parysie, Parysie.
No.
Znalazłam cię wreszcie, szukam cię i szukam.
Słucham cię, bogini, może chcesz się wycofać?
Ja wycofać? Chyba oszalałeś.
Szkoda, miałem nadzieję, że zostaną tylko dwie.
Nie tylko nie chcę się wycofać, ale przyszłam ci wytłumaczyć, dlaczego to jabłko powinieneś dać właśnie mnie.
Dlaczego?
Jestem królową nieba, tak? Jeśli chcesz się stać królem nieba, jak ja, żeby ci dawali złoto i prezenty, powinieneś to jabłko dać właśnie mnie.
No właściwie to jestem biedny jak mysz. Mieszkam w szałasie, który przecieka podczas deszczu.
No właśnie, Parysie, czekam na jabłko.
Parysie, Parysie, Parysie. Pozwól, że od razu przejdę do rzeczy.
Słucham cię, droga Atenko.
Parysie, jeśli wydasz wyrok sprawiedliwy i przyznasz mi to jabłko, to uczynię cię najmądrzejszym z ludzi.
Aha, chciałbym być mądry.
No widzisz, ludzie szanują tych, którzy są mądrzy, a królowie dają im wysokie stanowiska.
Chciałbym być mądry, ale widziałem kiedyś pewnego człowieka. Wszyscy mówili, że on był mądry, ale on był siwy i stary.
Co tam szepczesz, Parysie?
Parysie, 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 mam dla ciebie wspaniałą wiadomość.
Jaką? Zeus uwolnił mnie z funkcji sędziego?
Ależ nie, na szczęście nie. Co za pomysł.
To byłaby dobra wiadomość.
Nic podobnego. Posłuchaj, Parysie. Mam dla ciebie wspaniałą wiadomość. W dalekiej Sparcie, w domu Menelaosa, żyje najcudniejsza kobieta na świecie. Najcudniejsza wśród ludzi oczywiście. Ma na imię Helena. Jeśli mnie przyznasz jabłko, które i tak mi się należy, dam ci ją za żonę. Będziesz z nią bardzo, ale to bardzo szczęśliwy.
Tak? Naprawdę? To cudowna propozycja.
Parysie, Parysie! No ja wiem, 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 wiem. Mam wspaniały pomysł.
To wspaniały pomysł. Hermesie, Hermesie, przybądź jak najszybciej. Mam wiadomość, którą musisz zanieść na Olimp, ale migiem.
O, Parysie, widzę cię w dobrym humorze. Przestałeś się już martwić. Jak to się stało? Co wymyśliłeś? Czy Apollo cię wyręczył? Już pędzę, Parysie. Każdy się dowie o twoim pomyśle, jest nadzwyczajny.
Niemożliwe, niesłychane!
Ale Hesa.
Ale będzie zabawa.
Czegoś takiego jeszcze nie było na Olimpie.
Dziękuję wam, kochani, za pomoc. Bez was zupełnie bym sobie nie poradził.
Wiemy, wiemy, ale to żałosny pomysł.
Parysie, przecież dobrze wiesz, czego ci najbardziej potrzeba.
Klamka już zapadła. Nie ma odwrotu. O boski Apollinie, oddaję ci głos.
Zeusie, piękne boginie i Drodzy widzowie, Parys postanowił, a my go w tym popieramy, że o przyznaniu tytułu najpiękniejszej zdecydują
Wybory Miss Olimpu!
Na początku powołamy jury. Przewodniczącym zostanie oczywiście nasz najważniejszy Bóg Zeus.
Chwileczkę. Hermesie, jakie wybory?
Wybory Miss Olimpu, panie. Idzie nowe. Czas przewietrzyć już ten Olimp. Muzy, proszę o pomoc. A wracając do tematu, wraz z Zeusem obradować będzie Tetyda, wyjątkowa znawczyni piękna, sama urodziwa niebywale. Pokolenie młodzieży będzie reprezentować w jury Kora, moja wdzięczna córka. Mogą dołączyć do niej muzy Terpsychora, Taleja i Melpomena. Hermesie, wręcz tabliczki jury. Konkurs poprowadzi droga Artemida.
Boginie zapraszamy do sali przygotowań. Apollo, odprowadź damę. Pierwszą konkurencją będzie konkurs recytatorski. Nasze urocze boginie zaprezentują nam swoje nadzwyczajne talenty aktorskie. Każdą z nich poprosimy o piękny wiersz. Jaką pie- jako pierwsza wystąpi Atena. Przywitajmy ją gorącymi brawami.